Plecy, plecy! Rób go, rób go! Na szybkości! Kurde! Piotrek, zwód i na wolne pole tutaj, na szybkości. Dobrze, dobrze. Bierz, bierz! Bierz, Ilina! Natan, uciekaj mu już, jak tu jesteś! Patrz! No! Kurde! To teraz nie możemy straty zrobić! Pokaż mu się, jest Piotr! No, no! Jezus Maria!
Czemu oni wszyscy do środka schodzą?
Ej, Natan! Powrót!
Ja cię uciekają od niego normalnie. On to zniszczeni.
Piotrek, czemu jak Natan tu jest, czemu mu nie zagrałeś jak bieg od razu? Z autu!